Witam was wszystkich już w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Minecraft na modach. E, bodajże piętnastym, ładna okrągła liczba. E, w zasadzie to jest odcinek jubileuszowy z okazji pięciu tysięcy subskrypcji na moim kanale. I chciałbym wam naprawdę oficjalnie, e, oficjalnie bardzo podziękować za to, że e, ogólnie subskrybujecie mój kanał, za to, że jesteście ze mną, że dajecie te lajki w górę, e, łapki w górę, <laughs> czyli lajki, e, komentarze, e, wszystkie te ulubione filmiki. Naprawdę bardzo mnie to motywuje, bardzo wam za to dziękuję. Ale koniec tych oficjalnych s-, informacji. Przechodzimy do rozrywki, czyli nowego moda, w którego wgrałem. I tak jak mówiłem, obiecałem, jest związany z Netherem. O Boże, otworzyłem to! Nie, nie widzieliście. E, mod związany, jak widzieliście, z kostkami i Soul Sandem. To już na pewno każdy wie, e, a raczej większość, że to mod, e, Herobrine, do którego link znajduje się w opisie oraz film, jak go zainstalować, jak się nim posługiwać. Em, MineQusim o tym mówi. Dokładnie. Więc, ym, więc co? Więc, y, robimy nasz totem w tym oto miejscu, by go fajnie było widać. Ło, gra jest strasznie... Nie, nie jest głośna, dobra. A może? <laughs> Damy dziesięć procent. Em, dobrze, więc tak, tutaj będzie stał ten totem Herobrine'a. Powiem szczerze, że jeszcze nie grałem na tym modzie i... O Boże, nie wziąłem craftingu. Drzewo, drzewo! Drzewo bliższe. Fuck. O, tutaj jest, dobra. Więc bierzemy drewienko. Jezu, zapomniałem o craft table, o craft table'u. Mm, strasznie wydaje mi się, że głośno jest gra. No ale cóż. Eee, kopiemy, kopiemy. Jeden starczy. I tak, y, na czym polega mod? Na tym, że craftujemy taki totem. Zaraz zobaczycie jaki. Ten totem wzywa Herobrine'a na mój świat. Ym, jest to mod podobno groźny. Sam nie wiem, zobaczymy. I powiem szczerze, że nie grałem na nie, tylko sprawdziłem, czy jest kompatybilny z istniejącymi modami. I jest. I nawet nie grałem na nie, żeby po prostu zachować moje pierwsze reakcje na, e, filmiku. O, jakaś muzyczka. Tak się kraftuje totem Herobrine'a. Jezu. Em, no cóż, bierzemy go. I tutaj złoto. E, ze złota musimy stworzyć, e, dwa bloki złote, które są też potrzebne do totema. Totemu, totemu. Ok, mamy obydwa. Zapalniczka oraz jeszcze jeden netherrack. O, aż się boję. Więc tak, jeszcze taka muzyka, taka tajemnicza. Piękny widok na tą górę, naprawdę. Tylko musimy jeszcze jakieś budowle takie duże tu wybudować, takie wow, coś zajebistego trzeba tu jeszcze postawić. No cóż, ale to nie koniec, nie bójcie się, ta seria jeszcze będzie naprawdę bardzo długa. Nie bójcie się. Więc tak, jeden, drugi klocek złota. Teraz y, nasz totem, czyli ten y, netherrack z taką twarzą y, Herobrine'a, nie wiem, czy to teraz widzicie, ale zaraz zobaczycie.
O Boże, ona się świeci. No cóż, jest taka twarz, zaraz ją zobaczycie. Teraz jeszcze wyżej stawiamy netherrack zwykły. Podpalamy go i trzeba będzie uciekać, bo chyba grzmotnie piorun. E, tak, grzmotnie, bo sprawdzałem filmik, jak tym się posługiwać, bo też skądś to trzeba wiedzieć. Więc tak, uwaga. A! Poszło. Oj, nie wiem, czy to była dobra decyzja, ale cóż. Mam, mam nadzieję, że przeżyjemy, że nas nie zabije. Wiem, że pojawia się w losowych momentach gry i może coś tam porobić, coś poniszczyć, nie wiem, czy nas może zabić. No ale cóż, wiem, że jest groźny. Um, Okej, miecz do ręki i możemy się go spodziewać. Nie wiem, jak często się poja-, jak często się pojawia, jak często, jaki mocny jest i co on ogólnie robi. O Boże, po co mi ten Enderman tutaj? Fuck! Co jest, no, wody się boisz, frajerze? Może nie przyjdzie, nie wiem. Um, Herobrine pojawia się na e, wszystkich poziomach trudności. O Boże, już tu leci, bo go tam nie ma. Prócz Peaceful, więc o Jezu, jeszcze dzień nastaje, szkoda, bo chciałem ten efekt zobaczyć, jak to fajnie wygląda. No cóż, ten odcinek jest dosyć krótki, taki naprawdę na temat tego, e, tego, że te pięć tysięcy subskrypcji oraz, oraz tego moda. A w następnym odcinku zrobimy taką podróż po świecie, będziemy zwiedzać, a przy okazji szukać tego Herobrine'a. Weźmy jeszcze ten workbench, który tam e, stoi sobie, o nim zapomniałem. I idziemy do domu. Może, może go po drodze spotkamy, chociaż wątpię. No cóż, w każdym razie e, mod jest naprawdę bardzo ciekawy. E, jest kompatybilny z istniejącymi, z aktualnymi modami, czyli C C T V oraz Fireworks. E, do nich też jest oczywiście link w opisie. I lecimy. Aby go nie spotkać. E, ogólnie w dzień jest też spotykany, więc o to się nie bójcie. Creeper! Trzeba będzie go zlikwidować. Uciekaj. Bandyto jeden. Dawaj. Expa. Pięknie. I tak. Mm. Aha, apelacja dla widzów. Błag-, błagam was. Wiele osób pisze mi na temat modów naprawdę bardzo znanych typu Little Blocks, e, Herobrine na przykład, nie wiem, Too Many Items chociażby. E, nie, żartuję sobie. W każdym razie chodzi o to, że em, ja was proszę po prostu o linki do bardzo nieznanych modów, które dopiero wystartowały na przykład, które są naprawdę nieznane. E, i jeśli po prostu uważacie, że jakiś mod jest nieznany, możecie wysłać linka, ale mody typu, e, typu te Little Blocks lub tam inne, nie wiem na, na przykład teraz jakie, e, naprawdę wiele modów znam, pamiętajcie o tym i nie musicie mi wszystkie wysyłać, czy też prosić, które się musi pojawić. Pamiętajcie o tym, że nie wszystkie są kompatybilne. E, Herobrine'a nie było, co mnie naprawdę dziwi. Myślałem, że go spotkam po drodze i będę po prostu ryczał jak baba. E, no ale cóż, nie, żartuję. W każdym razie, no, jest bezpiecznie na razie. Peaceful nie ma, bo żeśmy walczyli z potworkami. No cóż. Aha, e, zapomniałbym, Jezu. E, z okazji tych pięciu tysięcy subskrypcji, tych widzów waszych, e, całych, dziękuję wam bardzo.
Postanowiłem wam się zrekompensować i dać wam tego save'a, tak! Dam wam save'a! Prosiliście, błagaliście i wiele razy odmawiałem, mówiłem, że może na jakiś event, na jakąś tam okrągłą liczbę subskrypcji. No i cóż, e, przekonaliście mnie. Chociaż to jest chyba jeden, jedyny raz, nie wiem, czy jeszcze kiedyś dam tutaj sub tego e, save'a, no ale może, nie proście, to po prostu pogarsza sytuację, <laughs> uwierzcie mi. Więc, e, subs, więc save'a macie. Pamiętajcie, że do save'a są potrzebne te dwa mody, czyli trzy, mod, trzy mody w zasadzie. Chociaż nie, ja dam wam um, save'a przed zrobieniem tego e, totemu, żebyście się przypadkiem nie bali. Sami sobie go zróbcie. Um, więc tak, czyli C C T V musicie mieć oraz e, Fireworks. Jeśli tego nie wgracie, po prostu nie będą te mody działały. Bloki Fireworksa oraz C C T V, czyli kamerki się usuną same i możecie grać na save'ie. Więc tak, ym, no kurczę, gdzie jest Herobrine? Chciałem go spotkać dzisiaj, no ale cóż, e, to w zasadzie powoli wszystko. E, pójdźmy jeszcze na, do naszego nawiedzonego lasu, bo jestem ciekaw, jak tam wygląda wszystko. Powiem szczerze, przyznam się, dawno nie grałem. Em, ostatnio mam mało czasu, no ale cóż, lecimy do naszego lasku. Zobaczcie, jak tam to wszystko wygląda. Okej. Ciekawe, gdzie jest ten Herobrine. Myślałem, że go spotkam w tym odcinku, no ale dobra, zrobimy to w następnym odcinku, kiedy zrobię wyprawę po tym świecie, będziemy coś zwiedzać okolice. I wiecie, którą okolicę? Tamtą, z tamtej strony. Tam jest taka wielka góra, którą zawsze widzieliśmy z daleka, a tam nigdy nie byłem. Więc naprawdę jestem tam, nie wiem, ta troszeczkę widać pomiędzy tymi drzewami tam fragment góry, ale tamtą stronę będziemy się kierować. Więc zobaczymy, jak to wygląda. Teraz lecimy do naszego lasku, tam jeszcze możemy się pofajtować z, z potworkami i to będzie wszystko w tym odcinku. Taki dosyć krótki, jubileuszowy w zasadzie. Mm, pięknie, jak go widać, zajebiście. Może go jeszcze kiedyś powiększę, tak z dwa razy. Tylko nie wiem, czy mi się będzie chciało, uwierzcie mi, tak długo to budowałem. E, lecimy. Zaraz, zaraz tu wy-, no już creepera widzę, a jak no, to jest po prostu ich, ich taka miejscówka. Masakra, ja to, a ja to nazwałem domkiem wypoczynkowym. <laughs> Jezu. Uciekaj! Bandyto jeden. Gdzie się kryjesz? Co jest? Co z tobą, ziom? Dawaj, proszek. Gunpowder. O, fuck. Mm, o, tu jest na przykład ta kamerka na drzewie, która właśnie pokazuje widok ładny na... O, uciekać! E, która pokazuje... O, tam jest właśnie na tym drzewku. Pokazuje widok na... Ło! Dobra, dobra. Musimy go przez okienko załatwić. Em, I jeśli po prostu nie, nie tak mówiłem, nie wgracie tych modów, po prostu nie będą działały, ale save nadal będzie, e, działał, więc spokojnie, nie bójcie się. E, no gdzie jest Herobrine? Co tam Creeper? Chcę mi Herobrine'a. O nie, o, o walka, walka będzie, patrzcie. Obstawiam, o Boże, tu jest Creeper, boję się obstawiać. Przez okno będziemy obstawiać, czekajcie szybko, żeby się nie zabiły. Obstawiam na, e, na, na tego przy oknie.
No, ziomek, traf go. Dobrze. Chyba go zabił. Nie! Przegrałem zakład. E, no cóż. A, tutaj nie ma trawy, dlatego że tu wiele wybuchów po, e, zrobiłem niechcąco. Przy ostatniej grze widocznie. Pamiętam coś tam jeszcze? Z tej strony też właśnie widać. E, no i są efekty po prostu walki z creeperami i wiele innymi potworkami. Level mamy dwunasty. Nie tak źle. Na pewno się potem... O, ho, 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 tego tu jest za dużo. Ja uciekam, ja uciekam. Aaaa! O Boże! Tu jeszcze dwa zombiaki. No jak no, tego jest po prostu masa. E, W zasadzie to jest to wszystko na ten odci- w tym odcinku. E, W następnym będzie troszeczkę dłuższy odcinek, następny będzie. I poszukamy tego Herobrine'a. E, Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że, że dacie tego lajka z okazji tych pięciu tysięcy subskrypcji. Em, No i cóż, bardzo wam za to dziękuję, naprawdę. E, Bardzo mnie to motywuje. No i cóż, e, dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. O Boże, owca! A tak sobie zerkałem. E, <laughs> Fart. E, dobra. E, dzięki, że oglądaliście. Może tu jeszcze owca będzie? Nie, nie ma. E, trzymajcie się. Fajne drzewo. <laughs> Cześć.